Dobry, z tej strony ludzie, ze mną jest
Marek.
Marek 69155, piękne numerki, takie randomowe, tak czy owak. Bany oczywiście w opisie, dla tych, co są leniwi, <laughs> powiem, ja naszemu oponentowi zbanowałem grubego, snajpera i żołnierza. Natomiast Marek mi zbanował grubego, snajpera i, uwaga, niespodzianka, szpiega. Koniec klątwy szpiega. Ja mu na początek wybrałem medyka, on mi wybrał na początek medyka, więc myślę, że początek może być zabawny. Gotowy do wyjścia?
No.
To nie wychodzimy. Nie, żartuję, wychodzimy. W ogóle tu są jakieś dark levele, expy, nie wiem. Ja mam 16 expa, więc chyba tu już tu kiedyś nagrywałem pojedynek, mam wrażenie. Czy ty miałeś krytyki, czy mi się wydawało? Okej, mam... Chciałem wam właśnie powiedzieć, że mam wrażenie, że wygrywam ten pojedynek i jednak miałem rację. Jednak miałem rację. Ty masz ping 120, zazwyczaj tak, z takim pingiem grasz?
Lul. No.
Bo nie chcę, żeby to ci przeszkadzało, nie? Żeby nie było nieuczciwie czy coś.
Nie.
No to spoko.
Ja się przyzwyczaiłem.
A i dla tych, co nie pamiętają zasad, gramy podstawowymi broniami, overkill działa inaczej, czyli zbanowałem ci snajpera.
Serio?
No, to był gruby, snajper i żołnierz.
Kurwa, zapomniałem. Poczekaj, poczekaj.
Już, już, spoko, idź.
Poczekaj.
I oczywiście wybieramy randomowo klasę.
To poczekaj, dobrze.
I co tam jeszcze było? A, i inaczej nie żołnierz. Inżynier automatycznie zbanowany, ponieważ jeśli się nie zbuduje zbyt szybko, to ma zbyt przerąbane. Natomiast jeśli już się zbuduje, to przeciwnik ma zbyt przerąbane.
No serio?
Co? Trafiają ci się cały czas zbanowane.
Wiesz co, wiesz jakie... No.
Tak to jest. A, jakby ci się znowu medyk trafił, nie?
O, w końcu coś innego. <laughs>
To go bierzesz. Oczywiście.
No wiem, wiem.
Żeby było zabawnie. O kurde.
Przecież już gra, przecież już widziałem.
Pyro.
Te.
W przypadku Pyro należy uciekać, gdzie pieprz rośnie. A! Po części się spodziewałem, po części nie.
Fuck.
Medyk OP, powiadam.
Jesteś...
Tylko trzeba nim umieć grać.
No wiem.
Nie no, bo te strzykawki czasami ciężko trafić. Zauważyłem, że niektórzy potrafią tym tak trafiać, że jasna cholera, niektórzy nie umią w ogóle trafić i giną od rage'a. Nawiązanie do wiejskiej chaty. No, szpieguś.
<laughs>
Czemu jesteś zombie? Nie lubię zombie. Nie ma niewidzialności. Dobra, overkill, musisz mi zmienić klasę.
Dobra, poczekaj. No to ja ci wezmę. Bla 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 bla. Pyro.
Pyro? A, spoko. Nie umiem tym grać.
No.
Gdzie mój lewarek?
Nie wiem kim.
Gdzie mój lewarek?
Teraz pytanie, kim ty jesteś?
Zobaczysz.
W ogóle nigdy mi nie pasowała strzelba do Pyro, tak naprawdę. A.
Bo...
Tutaj jestem. Jak to robimy? Mele czy coś? Bo nie wiem, jak Spyro chcesz.
Dobra, dawaj mele.
Dobra. Mam nadzieję, że nie zginiesz od mojego kryta. Jak w CS z kosami, no. O.
Bo...
Zamachowiec znowu w akcji, bo twój ping jest trochę wysoki. Nie wiem, czy to będzie miało wpływ naprawdę na twoje granie. Może mieć.
Nie.
Jak to nie? Jak to nie?
Widzę, że mam dzisiaj szczęście w TF-ie.
No właśnie, tak naprawdę nie, że coś do ciebie mam i tak do reszty, ale to właśnie nie za dobrze idzie moim przeciwnikom. Wiem, że łowca duchów nieźle pojechał. Gdy to nagrywam, jeszcze jego odcinka nie wrzuciłem, jednak już pojedynkowaliśmy się. O nie, dobra, po prostu spróbuję podejść.
No chodź do wody. Nie bój się.
Dobra, chcesz do wody? Ja mam strzelbę.
Akurat o tym zapomniałem.
<laughs>
Jestem genialny.
Może będę miał farta i będzie miał, nie wiem, na przykład pistolet sygnałowy, a nie podstawowe bronie, te sprawy. Tak było. No niestety. Exp mi rośnie, mam już 17 expa. Jeszcze zajebieć mojego Mareczka 33 razy i będę miał drugi level, cokolwiek mi on da.
Gdzie jesteś?
Musiałem cię uleczyć, dopiero idę.
Mhm. Dobra, czekam.
Patrz, teraz trochę ognia. O, widziałem cię. Teraz taka strzelba na oślep.
Nie widziałeś.
Widziałem cię tam, ale teraz już cię tam nie ma. O! Nie? Gdzie?
Kur... What? Tak.
Masz.
Tak.
Teraz cię faktycznie widziałem, że zlagowało. Na pewno ten? Taki ping ci odpowiada?
No. Ha.
A tak w ogóle to overkill.
Powiem tak. A tak w ogóle to ci dam. Poczekaj.
Wyczułam najgorszego spaja na świecie.
Serious. Seriously? Dobra. No nie no, dzwonią do mnie ludzie. A. No to niech będzie... Powiedzmy Sol.
Para, pa, pa. Okej.
Żołnierz.
Nie wiem, dlaczego dajesz mi tak dobrą klasę, jak Księciunio chyba, dobrze pamiętam, ewentualnie Rekin dał mi żołnierza, to szybko tego pożałował. A, dobra, już wszystko jasne.
To chyba był księciuniu.
Już wszystko jasne. Dobra, widzę, że bawisz się w skillowca. <laughs> I rakieta na ryj. Dobry początek. I ja.
Tak, to był zły pomysł.
To był bardzo zły pomysł. Właśnie żołnierz jest najlepszą klasą moim zdaniem w grze, dlatego że tak naprawdę nic go nie kontruje, nie? Jedynie czego może skontrować to dobry pyro, ale no właśnie, to musi być dobry pyro, nie?
No.
Taki, który naprawdę umie odbijać rakiety.
No w końcu jakaś postać, przy której mogę mieć szansę.
Tak to nic go nie zatrzyma.
Co, czyżbyś znalazł swoją wymarzoną klasę?
Może.
Może? No, demo.
Idziesz?
Idę.
Idziesz.
Naiwny. Ja się tak łatwo nie daje.
To ja mam teraz dzisiaj... Ja nie mogę. Zanim zaczęliśmy nagrywać, to mi wszystko fajnie szło, a teraz lagi, zles i wszystko naraz.
No. No. Taka klątwa. Tak zwana, z tego co wiem, klątwa let's playera, czyli zaczynasz nagrywać, to od razu ci gorzej idzie. Ale to powinno mnie dotyczyć, nie ciebie. No nie wiem.
No. To ty miałeś ostatnio klątwę szpiega, to ja mam klątwę zeza.
O, znowu demoman.
Żeby było fajnie.
<laughs> Jaka klątwa Zeza?
No. <laughs> To, że mam zeza.
Może powinienem iść górą? O nie, są przylepki.
Nie. Dobrze jest. Co chcesz? Dobra, mele.
O nie, no nie, no nie, co się dzieje?
Se. <laughs> Nie wiem.
Jep. Taki epicki podskok zrobiliśmy w tym samym momencie, jak jakiś, nie wiem, anime, tak ła, ła i ja cię pierdolnąłem skryta.
<laughs> Niestety mi sorta zbanowałeś.
No tak.
Nienawidzę cię za to.
No, ja nienawidzę cię za to, że zbanowałeś mi snajpera, wiesz?
No.
To moja taka ulubiona klasa na pojedynkach, fajnie się nią jedzie. Mimo że najlepszym szpiegiem to ani snajperem nie jestem. Dobra, wyczułem szpiega, a nie to medyk. No i problem w tym, że ja muszę blisko podejść i zadać ci dużo damage'a. Jak na przykład teraz. No.
No.
Przepraszam cię za to bardzo, ale przez przypadek zabiłem cię 4 razy za pomocą żołnierza.
Aha.
To jednego killa nie zaliczamy, jest 9-0, zmieniasz mi klasę. Znowu.
Pyro.
Pyro, okej. Again Pyro. It's Pyro again. O, skaucik, o kurwa. Tego się tu obawiałem. Ponieważ ja chyba nie mam co podchodzić, to tak do końca też nie. Okej, nie, tak tego ja nie zrobię. Wyczuwam moją śmierć bliską. Bo obawiam się, że ty z tego swojego małego pistolecika zrobisz więcej niż ja z ogromnej strzelby. Na taką odległość. Dobra, przeładowanie jeszcze nie, nara. Za mało życia. Na takie zabawy.
No chodź.
A, nie?
Nie bój się.
Tak to nie działa.
No chodź, nie bój się.
Ja się cykam trochę.
<laughs>
Teraz pytanie, kto się bardziej cyka, ty czy ja? Zasady. Nie cytujemy, nie hakujemy i nie glicujemy. I nie spamujemy na czacie i voice czacie.
No.
Pamiętaj o tym. Bądź grzeczny.
No.
A jeśli lubisz serwer, to go zdonatuj. O kurwa, miał być ninja, już mnie zauważył chyba.
Nie chowaj się, widziałem cię.
Bawię się w snajpera, nara. Dobra, wiesz co? Nie wiem, co ja mogę zrobić w takim wypadku. Na pewno nie podnieść apteczkę, to by była głupota. I oszustwo.
No.
Ale może zrobię coś takiego?
A mysz myślałem, że będzie krótki pojedynek, ale nie. Przez moje zabawy chytre, próbowanie oszukania ci i tak dalej nie działają. Muszę być cicho, to nie CS, tu się na kucaka i tak cię słychać.
No.
No nie, nie wierzę.
Fut! Skąd ty tu się... Ja!
Taki czarodziej Maciej?
Nie dam ci się tak łatwo.
Tak?
<laughs>
Kto się bardziej boi wychylić, ty czy ja? Ojej, to był błąd, to był błąd. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Masz farta, że nie mam już amunicji do pistoletu.
No tam jesteś. Trafiłem? Chyba nie. Trafiłem? Dobra. Jak to mawiał pewien mędrzec. Stój w miejscu, to cię zabiją.
No.
Dobra, zmiana klasy muszę. A, inżynier zbanowany. Teraz kolejna minuta. O, jednak nie. Od razu mam postać, którą nie mam zbanowanej. Myślę, że na skauta może dobrze działać, ale właśnie. Może. Ui.
Demo!
O, trafiłem.
No nie, no już pół HP mi zjał.
Taki fajny scout, nie? Do wody. Do wody. How dare you? Dlaczego?
Nie powiem. Bo nie.
O. Nie, nie trafiłem. Jakby co tam była pułapka samoprzylepkowa, nie wiem, czy chcesz wiedzieć o tym. Ale naprawdę piękna historia, mów.
Wiem, wiedziałem, widziałem.
O. To się nazywa właśnie wallhack, nie? Dzięki niemu widziałem, że jesteś na balkonie, jak wychodziłem.
No.
To wcale nie był randomowy granat na wszelki wypadek, żeby cię zatrzymać, jakbyś go zauważył. Nie, nie, nie. Nie, to było zaplanowane.
Ja wszystko wiem,
No, to nie był.
wiem, że strzelaj się randomowo.
Wallhack się nagrywa? Czy nie? No to jest pytanie.
Nie wiem.
Ja też nie.
Ja nie gram na wallhackach i tych innych cheatach, co stosujesz.
Ja też nie. Że niby teraz mnie oskarżasz o cheaty. O ty cholero. Dawaj mi snajpera. Dobra, to może być niebezpieczne to, co teraz robię.
Nie, nie dam.
Randomowe... Wyczuwam, że masz szpiega, za długo cię nie ma.
A może czekam, aż przyjdziesz do mnie.
A może idziesz drogą podwodną? Kanałami.
A może nie.
A może tak?
A może nie.
A może tak? A może cię widziałem?
A może nie.
A jednak tak.
A może nie.
A jednak szpieg.
Hello. Fuck. What?
Nie, tym razem to nie działa.
Where are you?
Nie wiem, wiesz co, ja tak... O, tu jesteś. No dobra, masz tyle HP, że...
No i oberwałem.
Iha! Ja muszę uważać, bo tu są moje granaty.
Jestem martwy. <laughs>
Prawie bym się wysadził, wiesz? O własną samoprzylepkową pułapkę.
I dobrze.
Dobra, teraz to... Polecę w stylu murzyna, czyli przed siebie. Z nadzieją, że znajdę jakiegoś martwego. Dobra, nie wiem, gdzie ty jesteś. Wiem jedno, masz 25 HP.
I dobrze.
Ta wiedza może być wykorzystana przeciwko tobie. Ja pierdolę, śnieg zaczął padać. Znowu. Pozdro z 4 kwietnia. Dobrze mówię? 4 kwietnia? Tak, 4 kwietnia.
Kurwo!
Jej! Random grenade for the win. Wiesz, jak ja długo takie granaty ćwiczyłem?
Mam pecha pomysł.
Kurde, tak cię wyjebałem w powietrze, że ci się kręgosłup złamał, jak patrzę. Piękna pozycja. Widzę, że w tej pozycji właśnie zginąłeś. Nie wiem, co robiłeś, ale chyba wolę nie wiedzieć. 11 do 1.
Odskakiwałem. No nie, zbanowałeś wszystkie postacie, którymi dobrze gram.
Ja już no grubym każdy umie grać. Aaaa! Dobra, to się serio nie wystraszyłem. <laughs> Nie pytaj.
<laughs>
Zabiję cię jeszcze, nie? Dobra, ale weź ty tak mnie nie strasz, okej? O Jezu, tam jesteś. Jezus Maria. Dobra. Myślę, że z takim HP to ja mogę trochę pożyć.
Gdzie uciekłeś?
A. Dobra.
Ty ciulu.
Uhu.
Nie.
Zobaczysz na nagraniu. To było piękne. Ale jak mnie przestraszyłeś, człowieku. Weź ty tak więcej nie rób, wybieraj mi klasę. Jezus Maria.
Szkoda, że masz kamerę. Ale...
Co ja mam?
No serio. Nie wiem, kogo ci dać. O. Nie wiem, kogo ci dać. O ja.
No i kogokolwiek.
Dobra, niech tego pożałuje scout.
No scoutem to kiedyś mainowałem, teraz za dobrze nie wiem.
No.
Czyli masz jakąś dobrą klasę naprzeciwko scoutowi.
Why? Why?
Mówiłem, że mainuję scouta?
Luigi. Luigi.
Ta.
Wiesz co?
Co?
Klątwa szpiega powraca. Tylko że na mnie.
Jej, szpieg. Jej. No to po co mi go zbanowałeś? Byś mógł mi go co chwila wybierać.
No.
To był twój pierwszy, ostatni i ostateczny błąd.
Niestety. No.
Wiesz, jak się dobrze gra przeciw...
Nie bój się, tato.
Okej, gdzie byłeś? Na moim balkonie strzelam. Co w tym stylu? Biegnę po ciebie.
To se biegnij.
Żartowałem. Zaraz cię spałuję.
O, ale mi ścinało.
A nie, do wody spadłeś.
No.
Ja pierdolę, ja cię po moście gonię. Jaki ze mnie zjeb.
I dobrze.
Przewidziałem, że skoczysz, ale nie. Dobra, ciebie tu też nie ma, ja pierdolę. Dlaczego za każdym razem jak jest 50-50 dwa kierunki, to zawsze wybieram ten zły kierunek? Ja pierdolę. Kiedyś cię znajdę i cię zajebię moją pałą.
Ha. <laughs>
Bez skojarzeń.
Ha. <laughs>
Kiedyś cię spałuję.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, latam z pałą i próbuję cię trafić.
Sam ciebie szukam.
O, elo.
O, tutaj jest.
Znalazłem. Spałuję cię, spałuję cię, spałuję cię, spałuję cię, spałuję cię.
Pindol jeden.
Spałowałem cię.
Jak ja mogłem ciebie nie zabić?
Byłem na nożyk.
Dziś się załamuję nad sobą.
Ale cię spałowałem. To prawie jak kosza w CS-ie, okej?
<laughs> No chodź, nie bój się.
Wow, widziałeś ten pistolet?
Nie. Nie mam laga.
Ty, laga, weź już mnie nie kłam. Hadouken, Hadouken, patrz. Widzisz tą dubeltówkę? Zaraz cię zabiję.
What?
Ty, zabiło. Ta dubeltówka jest za dobra. Proszę znerfić.
Obawiam się, że będę najgorszym uczestnikiem z powodu klątwy dzisiejszej.
Myślę, że największym twoim błędem było zbanowanie szpiega tak naprawdę. Oho, epicki pojedynek.
Tak czasem w życiu bywa.
Kto jest lepszym skautem? Oczywiście, że ty. Plecy ci robię, plecy ci robię, plecy, plecy. W pysk ci. Dostałeś tak w pysk, że już nie wstałeś.
W końcu dostałem postać, którą umiem grać i od razu ją straciłem.
15 do 1, wybierasz mi klasę.
Why? Poczekaj. To mam zbanowane, to mam, to też. No serio. Poczekaj. Dostanę postać. Żałuję, że ci zbanowałem tego szpiega.
Wiem.
Powiedzmy... Medyk.
Okej. Okay. Masz niespodziankę na tym balkonie, jakbyś chciał.
Co, bomby? Nie.
Nie, zobacz sobie. Na moim balkonie w sensie.
Butelka K. A na twoim. A to ja muszę tam przyjść.
Czekam.
A, widzę. Engiem jesteś.
Już nie.
Budujesz. Budowałeś sobie dyspensera?
No co, muszę być medykiem w końcu, nie? Dobra, to jest plan na dzisiaj.
No.
Zabić go. Kimkolwiek jest. O, na przykład szpiegiem. No nie. Chodź tu. Jedna strzykawka, jedna.
No nie! Nie!
Full auto! Jak skałacha w CS-ie działa.
Nie!
To był rozrzut.
Czemu muszę to tak
Jak tam szpieg? Słyszałem, że fajne.
Nie no, ja się nad sobą załamuję. Jak mam już dobrą akcję szpiekiem, to przegrywam. Dycham je.
Jeszcze kryta miał i połowy HP nie mam, co? Ja nara, nie idę tam.
Masz tyle dobrze, że masz regenerację, niestety.
A no faktycznie, musisz to szybko przyjść i mnie zajebać, bo mi się życie regeneruje.
A teraz.
Dobra, w sumie idzie mi tragicznie. Ale spokojnie, mam plan.
I dobrze. Fuck.
Widzisz? Działa.
What?
Assassin Medic.
Nienawidzę.
Dlaczego taka gra nie wyszła?
Nienawidzę.
Kojarzę Assassin's Creed, jakaś tam gierka, ale dlaczego nie ma czegoś takiego jak Assassin Medic, no? Nie rozumiem. 17 do 1.
<laughs> Ja się nad sobą załamuję.
Oj, chłopie, widzę, że to coś w tym jest. Nie martw się, najgorszy szpieg czuł się gorzej.
No.
On dwóch nie umiał pojechać, mimo że mówi, że pojedzie dwóch, nie? A nawet jednego nie umiał zabić, ci imię.
No.
Zlituję się nad tobą i będę tak strzelał.
Thank you. Very much.
Nie no, jak tak cię zabiję, to będę miał bekę, nie?
<laughs> Oj, zabijesz, zabijesz, ja ci to gwarantuję.
A, przeładowanie!
Serio, no! Nie wiem tak strzelać wszystko.
Wystarczająco długo się zlitowałem. A ja...
Nie, dla mnie nie. <laughs> Nie.
Byłeś w wczesnym miejscu, nie mogłeś uniknąć niczego.
Ciąży na mnie jakaś klątwa.
Wiesz, gdybyśmy grali na wieś...
Ile razy mnie zabiłeś?
A właśnie, faktycznie, muszę zmienić klasę.
Dwa razy mnie zabiłeś.
Jaką mam wziąć? Elo, idę zmienić klasę, szundupsko.
Poczekaj, zabiję cię.
Szundupsko, grubasie, idę zmienić klasę.
Nie, tylko dwa razy mnie zabiłeś medykiem, czy trzy?
No... Nie, trzy.
Nie, dwa.
Teraz wybierasz mi klasę, nie?
Trzy?
Jeszcze dwa razy i będę miał prawie perfekta, bo raz zjebałem.
Fuck.
No niestety. Jak miałem zabić za pomocą Pyro Scouta?
No to demo.
No kogo mam wziąć?
No demo mana.
Demomana, demomana, ta? Może być. Wyczuwam jako samoprzylepkową pułapkę.
Gdzie ty jesteś?
A! Miałeś mnie nie widzieć.
<laughs>
Ała, dostałem granatem z tyłu. Boli mnie pupa. 19 HP. Idź pan.
Panie Ispan. Ja się boję.
Walka zdesperowanych demomanów.
A co, ty niby masz... A powiedz mi, że ty masz dużo HP. Przecież masz dużo. Ty chyba w ogóle nie dostałeś.
Bo mam. Nie, nie dostałem.
Dobra, rozłożyłem się jak na Wielkanoc. Ja do ciebie nie przyjdę, nara. I myślisz, że te granaty mnie dorwą?
Jest do ciebie też nie.
Widoku. W sumie, nie wiem, może ci się...
Na pewno cię spowolnią.
Prędzej ci ammo skończy, wiesz?
Zawsze mogę dobrać amunicję.
Ta, do wody, kurwa. Iha.
Oby tylko nie wziąć apteczki przypadkowo. Jest, nie wziąłem.
A, ammo zbierasz.
Na, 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 na. No.
To dobrze. Spoko, ja cię zaraz dorwę. Ja tam już szykuję pułapkę, nie? No. What?
<laughs>
Co się stało? Czekaj. A dobra, miałem nadmiar samoprzylepek i te, które były obok mnie, wybuchły. Dobra, fail. Zaliczać ci jako to kill, czy nie?
Bo ci je odbiłem.
Bo w sumie ty mnie nie zabiłeś. Olo, tam granata da się rzucić.
No ale odbiłem bomby samoprzylepne.
No niech ci będzie, masz killa, dobra. Frajer, gruby zbanowany.
No.
No tym cię chyba nie zajebie, ale próbować mogę. Elo.
O ty skaucie jeden, czemu ty masz tak go dużo?
Zeskoczyłem ci z nieba jak Adam Małysz.
Kurwa, zginę, mówię ci.
Co, chcesz się napić, to chodź. Gdzie była twoja butelka?
Moja butelka była w kieszeni.
19 do 2, może jeszcze wygram dziś. Dobra, to jest najlepsza kampa.
Dobra, przegrałem to.
Szpieg.
Ale chociaż jestem na równi z rekinem albo księciuniem.
Rico też. Nie, oni mieli więcej chyba. Księciła na pewno, Rekin nie jestem pewien. No już nie pamiętam. No gdzie ty jesteś?
Nie, rekin to na pewno nie miał tyle co... Rekin to na pewno miał tyle co ja, albo mniej.
Strzelają.
Fuck you!
Skądżeś ty wiedział?
Szmato.
Nie miałeś prawa.
Miałem.
Doktorze, zejdź tu na dół.
A ty tam na dole jesteś.
No, ej, właśnie koleś dochodzi, muszę cię szybko zabić. Na przykład kryt mi w tym pomoże 10 HP. Jej.
Nie!
To co, 20 do 2, Gaben po mojej stronie dzisiaj.
Nie, nienawidzę tej gry.
Jej. Szybki pojedynek.
No.
Masz coś do powiedzenia na koniec? Jesteś się dumny? Niezbyt? Mogło być lepiej, mogło być gorzej. Dlaczego zbanowałeś szpiega?
Zbanowałem szpiega, bo go nie lubię.
No ale...
Mogło być lepiej.
Mhm.
A po trzecie... Miałem jakąś klątwę dzisiaj.
To jest Polak i bomba mikro.
O, Polak.
What are you talking about? I don't know what language you using.
Can you speak English?
Nie, ja jestem angielski.
You are angielski, right?
No, I'm speak Polish.
You speak Polish, my friend. I don't know what is Polish. So you can speak English well, well, right?
No.
No.
I'm sorry. <laughs> Trollować free to playa Polaka, ja pierdolę. I tym jakże optymistycznym akcentem zakończymy ten odcinek. Masz coś takiego do powiedzenia?
No. No, na razie.
No to ja się z wami żegnam, narka. See ya!